Tak, mamy odebrać najpierw, bo z Lexy jest i z Fagatą. A właśnie, chłopaki, odbieramy jutro z lotniska, dzisiaj właściwie, znaczy zależy jaka godzina, z lotniska Lexy i Fagatę.
Jak my odbierzemy wszystkich z peronu?
Bo przyleciały do Tokio, możesz zobaczyć na ich Instagramie. Poważnie mówię.
A wolisz Lexy czy Fagatę?
Ją i ją. Faty, boję się jej, serio się jej boję.
Czemu?
Bo ona strasznie ma dużo operacji porobionych, a takie kobiety są specyficzne, mam wrażenie. W sensie, że ona jest zbyt taka, zbyt pewna siebie, a jestem mały.
A będziesz tym razem jej majtki chciał kupić?
Ja żartowałem, bym nie kupił jej majtek. No chyba, żeby sprzedała poniżej stówy.
Jakie plany dalej? Plany dalej są takie, że idziemy na miasto i za każdego białoskórego, jakiego znajdziemy, walimy wódę. Ma BBL tylko zrobione? Co to jest BBL?
Big Black Dick.
Lips?
Dzisiaj idziemy, w sensie teraz idziemy kupić majtki używane z tego automatu w Japonii, więc jak ktoś chce, to przyjmuje zamówienie na Instagramie franio00.
Z Żabsonem kiedy spotkanie?
Dzisiaj ma karaoke, idziemy z Jobsonem.
Na karaoke z Żabsonem i Błoński ma dojechać z Leosią i nam będą pomagać.
Ale oni dopiero lądują.
Tylko nie wiem, co z Frizem w końcu, bo oni to mieli też przyjechać i razem Labubu mieliśmy śpiewać.
Kuna boi nierozproszenie takich informacji nieprawdziwych.
A jaki?
Ona pisała do mnie, Lexy. Patrz. Widzisz?
O, ty czyli już wylądowały.
Czyli nie odbierzesz nas z lotniska? I smutna minka.
Pomyliłeś godziny. Brawo. Teraz się nie odczytuj. Weź na nieodczytanym zostaw. Powiemy, że internet tam padł.
No nie odczytuję tego.
Powiemy, że internet tam padł.
One, patrz, co napisały. Idziemy później na karaoke, dołączacie?
Ej, zdjęcie wysłały, weź pokaż. Oho. Oho. Ej, to też się musimy jakoś ładnie ubrać. W sumie ładnie jesteśmy ubrani.
Zakieraj stopy za kolano.